Wczoraj moja ośmioletnia wnuczka Zosia przyszła do mnie i powiedziała: Dziadku, dlaczego już się ze mną nie przytulasz tak jak kiedyś? Serce mi się ścisnęło. Wiedziała, że coś się zmieniło, ale nie rozumiała dlaczego. Ja też tego nie rozumiałem, aż do momentu, kiedy spojrzałem na siebie w lustrze i zdałem sobie sprawę z prawdy, którą ignorowałem przez lata. Być może ty też to znasz. To uczucie, gdy wchodzisz do pokoju, a ludzie dyskretnie odsuwają się o krok. Gdy twoje dzieci skracają wizyty, a wnuki wolą siedzieć po drugiej stronie stołu. Gdy twój własny małżonek, z którym dzielisz łóżko od dziesięcioleci, odwraca się na drugą stronę podczas snu. Nazywam się doktor Stanisław Kowalski. Mam dziewięćdziesiąt jeden lat i nadal przyjmuję pacjentów w swojej praktyce. Przez ostatnie sześćdziesiąt pięć lat medycyny nauczyłem się jednej, fundamentalnej prawdy. Nasze ciało mówi prawdę, nawet gdy my wolałby jej nie słyszeć. I dzisiaj chcę podzielić się z tobą sekretem, który może zmienić nie tylko to, jak czujesz się ze sobą, ale też to, jak inni cię postrzegają. Widzisz, w ciągu ostatnich trzech miesięcy odwiedziło mnie siedmiu pacjentów w wieku od sześćdziesięciu siedmiu do osiemdziesięciu dziewięciu lat. Wszyscy przyszli z pozornie różnymi problemami. Pani Helena, lat siedemdziesiąt trzy, skarżyła się na samotność. Pan Józef, osiemdziesiąt jeden lat, na problemy w małżeństwie. Pani Krystyna, sześćdziesiąt siedem lat, na to, że jej syn rzadko ją odwiedza. Ale po głębszej rozmowie okazało się, że wszyscy zmagają się z tym samym problemem. Problem ten ma nazwę, ma przyczyny i, co najważniejsze, ma rozwiązanie. Kiedy mamy sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt lat, nasze ciało przechodzi przez zmiany, o których nikt nam wcześniej nie powiedział. Gruczoły potowe zaczynają pracować inaczej. Skóra produkuje więcej sebum, ale jednocześnie traci zdolność do naturalnego oczyszczania się. Bakterie, które przez całe życie żyły na naszej skórze w harmonii, nagle zaczynają się namnażać w sposób niekontrolowany. To nie jest kwestia higieny. To nie znaczy, że jesteś brudny czy zaniedbany. To naturalna część procesu starzenia się, którą po prostu nikt nie wyjaśnił ci wcześniej. Pamiętam siedemdziesięcioośmioletniego pana Władysława, który przyszedł do mnie ze łzami w oczach. Jego żona, z którą przeżył pięćdziesiąt dwa lata, zaczęła spać w osobnym pokoju. Doktorze, powiedział, ona mówi, że już nie może, że to dla niej za trudne. Nie mógł zrozumieć, dlaczego kobieta, która go kocha, nagle go unika. Prawda jest taka, że nasza skóra po sześćdziesiątym roku życia produkuje związki chemiczne, które dla młodszych osób mogą być przytłaczające. To nie jest twoja wina. To biologia.
Ale jest coś, co możesz z tym zrobić. Przez ostatnie piętnaście lat badałem ten problem i rozmawiałem z dermatologami z całego świata. Odkryłem metodę, która jest prosta, tania, dostępna w każdym domu i daje efekty już po tygodniu regularnego stosowania. Ta metoda składa się z czterech kroków, które zajmują łącznie nie więcej niż piętnaście minut dziennie. Ale zanim ci je przedstawię, chcę, żebyś wiedział, to, co zaraz usłyszysz, może brzmi zbyt prosto, żeby było prawdą. Ale nauka stoi za każdym z tych kroków. Krok pierwszy. Poranna detoksykacja skóry każdego ranka, zaraz po wstaniu, przygotuj ciepłą wodę z dodatkiem dwóch łyżeczek sody oczyszczonej. Weź zwykły ręcznik, namocz w tym roztworze i przemyj całe ciało, zaczynając od karku, przechodząc przez ramiona, klatkę piersiową, plecy. Jeśli masz problem z dosięgnięciem pleców, przełóż ręcznik przez ramię i przemyj ruchem w górę i w dół, brzuch i nogi. Soda oczyszczona neutralizuje kwasy produkowane przez skórę w nocy i zabija bakterie, które nagromadziły się podczas snu. To naturalna metoda, którą stosowali nasi dziadkowie, zanim przemysł kosmetyczny przekonał nas, że potrzebujemy skomplikowanych produktów. Krok drugi. Wieczorna pielęgnacja z mąką kukurydzianą wieczorem. Przed kąpielą weź zwykłą mąkę kukurydzianą i delikatnie przetrzyj nią skórę w miejscach, gdzie pocisz się najbardziej. Pod pachami, na plecach, na piersiach, w pachwinach. Mąka kukurydziana absorbuje tłuszcz i pot, jednocześnie działając jak naturalny peeling, który usuwa martwe komórki skóry. Pozostaw na dziesięć minut, a potem weź ciepły prysznic. Ale uwaga, nie używaj mydła. Mydło wysusza skórę starszych osób i może nasilić problem. Krok trzeci. Stymulacja krążenia przez masaż dwa razy w tygodniu. Po wieczornej kąpieli wykonaj pięciominutowy masaż całego ciała zwykłą szczotką do włosów lub szorstkim ręcznikiem. Zacznij od stóp i idź w górę, zawsze w kierunku serca. Ten masaż stymuluje krążenie limfatyczne, które po sześćdziesiątym roku życia zwalnia. Lepsze krążenie oznacza lepsze usuwanie toksyn z organizmu i zdrowszą skórę. Krok czwarty. Naturalna aromaterapia w szafie między ubraniami. Połóż małe woreczki z suszoną lawendą albo listkami mięty. Te naturalne aromaty będą delikatnie unosić się z twoich ubrań przez cały dzień, maskując wszystkie niepożądane zapachy i dodając ci naturalnej świeżości.
To nie jest perfumowanie się. To sprytny sposób na to, żeby twoje ubrania same w sobie pachniały przyjemnie. Teraz chcę ci opowiedzieć o trzech osobach, które zastosowały tę metodę i jak zmieniło to ich życie. Pani Helena, o której wspomniałem wcześniej, zaczęła stosować te kroki w październiku. Po dwóch tygodniach jej sąsiadka, pani Józefa, powiedziała jej: Heleno, coś w tobie się zmieniło, wyglądasz jakoś świeżej. Po miesiącu jej syn zaczął zostawiać dłużej podczas wizyt. Po dwóch miesiącach wnuki znowu chciały siedzieć obok niej na kanapie podczas oglądania bajek. Doktorze, powiedziała mi podczas ostatniej wizyty, przez pierwszą część życia dbałam o innych. Teraz mogę wreszcie cieszyć się tym, że inni chcą być blisko mnie. Pan Władysław, którego żona spała w osobnym pokoju, zastosował moją metodę przez trzy tygodnie. Pewnego wieczoru jego żona przyszła do niego i powiedziała: Władku, czy możemy porozmawiać? Okazało się, że zauważyła zmianę i chciała wrócić do wspólnego łóżka. To było jak powrót do czasów, kiedy byliśmy młodzi, powiedział mi z uśmiechem. Czułem się znowu jak mężczyzna, którego kobieta chce mieć blisko siebie. Ale najbardziej wzruszyła mnie historia osiemdziesięciodwuletniej pani Stanisławy. Jej piętnastoletni wnuk Adam przez lata unikał kontaktu fizycznego. Nie przytulał się, nie całował babci na powitanie. Rodzice tłumaczyli to nastoletnią niezręcznością, ale pani Stanisława wiedziała, że to coś więcej. Po sześciu tygodniach stosowania mojej metody, podczas rodzinnego obiadu, Adam podszedł do babci i sam ją przytulił. Babciu, powiedział, tak dobrze pachniesz, jak kwiaty w ogrodzie. Pani Stanisława płakała, gdy mi to opowiadała. Doktorze, przez lata myślałam, że straciłam możliwość bycia bliską z rodziną. Okazało się, że potrzebowałam tylko się nauczyć, jak dbać o siebie w nowy sposób. Widzisz, to nie jest tylko kwestia zapachu, to kwestia godności. To kwestia tego, czy czujesz się wart miłości i bliskości. Gdy twoje ciało zaczyna cię zdradzać, łatwo jest uwierzyć, że zasługujesz na samotność. Ale prawda jest taka, nigdy nie jest za późno na to, żeby poczuć się ponownie atrakcyjnym, wartościowym i kochanym. Metoda, którą ci przedstawiłem, kosztuje mniej niż dwadzieścia złotych miesięcznie. Składniki masz prawdopodobnie już w domu. Nie potrzebujesz drogich kremów, perfum ani wizyt u specjalistów. Potrzebujesz tylko piętnaście minut dziennie i wiary w to, że zasługujesz na to, żeby czuć się dobrze we własnej skórze. Pamiętaj, przez całe życie dbałeś o innych, o dzieci, o małżonka, o rodziców, o pracę.
Teraz przyszedł czas, żeby zadbać o siebie. Nie z egoizmu, ale dlatego, że gdy czujesz się dobrze ze sobą, możesz dać innym jeszcze więcej miłości. Twoja rodzina zauważy różnicę, ale co najważniejsze, ty sam ją poczujesz. Poczujesz się pewniej, gdy wchodzisz do pokoju. Poczujesz się godny tego, żeby ludzie chcieli być blisko ciebie. Poczujesz się jak człowiek, który ma jeszcze dużo do zaoferowania światu. Spróbuj przez siedem dni. Tylko siedem dni. Jestem przekonany, że po tym czasie sam poczujesz różnicę, a po dwóch tygodniach zauważą ją inni. Jeśli ten film ci pomógł, podziel się nim z innymi seniorami, którzy mogą potrzebować tej wiedzy. Napisz w komentarzach, jak ta metoda zadziałała w twoim przypadku. I pamiętaj, subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych porad, które mogą zmienić jakość twojego życia. Masz sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt czy więcej lat? To nie ma znaczenia. Każdy dzień to nowa szansa na to, żeby poczuć się lepiej. Każdy dzień to okazja do tego, żeby zostać najlepszą wersją siebie. Nigdy nie jest za późno na nowy początek.